T K M, ja, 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 ja. Ej.
Achilles Music.
Ej, skarbie, weź mnie za rękę. Teraz jesteś w niebie, no a w nocy będziesz w piekle. Spotkałaś mnie na mieście, twoje serce było małe, a teraz jest wielkie. Znów spotykasz mnie na mieście, lekko cię dotykam, a cię przeszywają dreszcze. Będę kochał cię wiecznie, ty mi zaufałaś, bo poznałaś me intencje. Dam ci tą różę, to symbol miłości. Kupię bikini, niech będą zazdrości. Zamówię wino i jakiś dżin włoski. Musisz zrozumieć, mój język jest prosty. A teraz tańcz, tańcz, tańcz w tym deszczu. Złap mnie za rękę, słuchaj tego tekstu. Jesteś idealna dziewczyna z projektu. Wiem, że przy mnie nie masz żadnego kompleksu. A tańcz, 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 teraz tańcz, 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 tańcz.
Achilles Music.
Ej, skarbie, weź mnie za rękę. Teraz jesteś w niebie, no a w nocy będziesz w piekle. Spotkałaś mnie na mieście, twoje serce było małe, a teraz jest wielkie. Znów spotykasz mnie na mieście, lekko cię dotykam, a cię przeszywają dreszcze. Będę kochał cię wiecznie, ty mi zaufałaś, bo poznałaś me intencje. Bo poznałaś me intencje, ja, T K M B. Będę kochał cię wiecznie, bo poznałaś me intencje. Chodźmy dziś na plażę mała, dziś wezmę trochę grama i będzie wesoła zabawa, ja, ja. Siedzę na molo i widzę jej ciało, daję jej lola, jej ciągle mało. Whisky się kończy, co kurwa się stało? Dzwonię do zioma i mówię mu halo. Mordo, zabrakło mi alko, a ona jest moją fanką. Powiedz, że masz jakieś sianko i powiedz, że kupisz mi alko. Powiedz, yeah, yeah. No powiedz, że kupisz mi alko.
Powiedz, że kupisz mi alko.
No powiedz, że kupisz mi alko. Skarbie, weź mnie za rękę. Teraz jesteś w niebie, no a w nocy będziesz w piekle. Spotkałaś mnie na mieście, twoje serce było małe, a teraz jest wielkie. Znów spotykasz mnie na mieście, lekko cię dotykam, a cię przeszywają dreszcze. Będę kochał cię wiecznie, ty mi zaufałaś, bo poznałaś me intencje.